W tym zadaniu mamy dany na rysunku trójkąt ABC oraz odcinek DE równoległy do odcinka AC i mamy ponadto podpisane długości trzech odcinków. Musimy obliczyć długość odcinka DE, w związku z czym może oznaczymy go sobie krótko literką x. No i teraz możemy na przykład skorzystać z podobieństwa trójkątów. Ponieważ te dwa odcinki są równoległe, zatem trójkąt BDE, możemy nawet napisać trójkąt BDE jest podobny do trójkąta BCA. BCA. No i teraz z podobieństwa tych dwóch trójkątów możemy napisać stosunki odpowiednich boków, że są równe, czyli w tym mniejszym trójkącie BDE stosunek tego boku do tego, czyli 10 do x, to się równa jak w większym trójkącie ten bok do tego, czyli 12. 10 plus 2 daje nam 12, do tego boku, czyli do 24. No i z takiej prostej proporcji wyliczamy, ile x jest równy. X to się równa, tu możemy sobie nawet skrócić, podzielić przez 12 wyjdzie 1 oraz 2, czyli x to się równa 2 razy 10 podzielić na 1, po prostu 2 razy 10, czyli 20. Czyli poprawna odpowiedź w tym zadaniu to odpowiedź B.